Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Forever i moi drodzy Roberto. 40 tysięcy wbite, ponad 40 tysięcy. Jesteśmy też na tym True View Active. Mamy aktywny właśnie te nowe demka, gdzie przychodzi do życia to powiedzenie what you see is what you get, czyli nie będzie takiej sytuacji, że gościu tam będzie przebiegał, <clears throat> będzie tutaj typ, tutaj będzie celownik, tutaj strzelicie, a typ zrobi poleci. Nie, tutaj będzie już to <clears throat> normalne. Z tym, że tutaj sytuacja Roberta i jego historia zaczyna się robić smutna, ponieważ zobaczcie, na kogo on gra. Aketsa i Marianna. O co, moi drodzy, chodzi? Co się dzieje? Dlaczego już historia legendarnego gracza na premiera, który pierwszy na świecie wbił od początku, od premiery w sumie CS2, wbił 40 tysięcy, chciałem powiedzieć, złotych euro, ratingu ELO na premierach. Także zapraszam was, moi serdecznie, Jezu, moi kochani, <laughs> bardzo serdecznie. I cóż, to tyle tutaj wstępu. Zapraszam was na dalszą część materiału. Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2 zł 10 groszy na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro. A dalsza część materiału prawi o tym, że to już będzie spoiler, i tak tego meczu nic i całego nie będziemy oglądać. Roberto grał <clears throat> na cheaterów. Patrzcie, jak pięknie dostają. Im więcej elo. W sumie on dostał 400. Cheater dostał ponad 700. Fajnie. Tutaj Roberto właśnie i Ignor, Johnny, Hannes. On głównie właśnie z tym Ignorem grał. Dostali po minus 500. Obecnie Roberto jest dalej w topce, ale ma już ledwo ponad 39 tysięcy. Chciałbym powiedzieć 3900. No i 7 godzin temu ostatni raz grał. Tutaj macie właśnie ten top jego rating. Tutaj już widzicie wynik 13-0. Jako że to jest właśnie cheater, no 133, no prawie 134 ADR-a wykręcić na premierach tam tako, łatwo. Także zobaczymy teraz właśnie, z jakimi cheatami mamy do czynienia. Prawdopodobnie WH, trigger, no coś tam z aimem. Jakieś możliwe, że jakiś aimbot, aimlock, zobaczymy, jak to wygląda. W momencie, kiedy <clears throat> demko się pobierało, robiłem tam różne inne rzeczy. Wróciłem do kompa, było 0,7. No i właśnie tam ludzie pisali.
Running against walls, I've seen it all. Without your cheats, you wouldn't win one round. No prawdopodobnie mogliby nie wygrać jednej rundy, ponieważ no tam Roberto i ekipa, oni mają tam grubo powyżej 3 KL na Faceicie. Wiedzą, co jest 5. Nie wiem, dlaczego ten CS jest taki jasny. Nie wiem, czy nie jest za jasny dla was. Dajcie w ogóle znać w komentarzu. Też trochę saturację w OBS-ie podniosłem. Nieznacznie, ale troszkę, żeby było tak jakby więcej kolorów. W Vegasie nic nie będę robił, ponieważ po renderze to jakoś trochę inaczej to wygląda. W ogóle też nie widać tych, o. Nic nie nacisnąłem i teraz się... Chodziło o te obwódki. Zobaczymy sobie właśnie z jedną, dwie, góra trzy rundy z Powa Roberto i przerzucimy się właśnie na Marianę. Ale dostała w bombę. I Roberto, dwa fragi. Nejdzik sklejony, ale jeszcze walczy. Niestety. No, takie flesze, nie wiem, dziwię się, czemu ludzie takie flesze rzucają, szczerze mówiąc. Dobra, mamy rundkę pierwszą. Dalej to tak wygląda? Kurde, jakie to jest jasne, szczerze mówiąc. Ma zaproszenia, oho, dobra. Ocuka. Wyślę trade'a i cię nie oszuka. R, czekaj, gamma. Nie, 2. Pół, może trochę. Tutaj mam inną jasność niż na drugim monitorze, więc nie wiem, jak to w ogóle wygląda. Ale jest mega, kurde, jasny ten. W ogóle Igno, jakie te skiny w ogóle ma. Człowieku. Człowieku, chłopie. O, jest ta kosa Roberto, którą widzieliśmy tam kiedyś na Nuke'u. No i też <clears throat> ludzie, którzy myśleli, że o, top 1, że on nie cheatuje, znaczy, że on wallhacka ma. Ludzie pisali właśnie, że on gra z tym ruskim streamerem, tym Dima. Spoko, spoko ziom. Fajny content też tam nagrywa. Dużo ludzi go ogląda. Tam z Simplem grał i tak dalej. No i wątpię, żeby Dima grał z cheaterem, nie? Żeby cheater go boostował i tak dalej. Ludzie mówili właśnie, że Roberto z wallhackiem gra i tak dalej. Szczerze wątpię. Różne jego decyzje można po prostu jakby podeprzeć tym. Oho. No takich rzeczy no nie życzymy, nie? Ale rozumiem ich zdenerwowanie. Szczerze. No stwierdzili, że gość ma 40 tysięcy, że lata odpalony Gdyby latał odpalony, no tutaj wcelował się na niego, bo go słyszał. Zresztą też go dojeżdżał. Gdyby latał odpalony, no to raczej tego meczu nie przewaliliby 13-0. W pewnym momencie jakoś by się odpalił. Ale gościu, który, wiecie, ma skiny, gra z ludźmi, którzy też mają spore, dobre skiny, mocne skiny i grają też przede wszystkim faceity na jakimś konkretnym poziomie. Wątpię, żeby odpalali się na premierach, gdzie premiery to casual game mode dla mnie. Możecie przez ten czas czytać, co oni tam piszą, no to jest trochę smutne. Cooks jest kierowany właśnie przez Marianę. Zobaczymy sobie ostatnią właśnie rundę ze strony Spowa Roberta. Też Inferno jest ciężką mapą na gości, którzy mają wallhacka. No dziwnym trafem na typa, który gra sam na bombsite B wchodzą, nie? Jest też jeszcze spory problem takich magicznych ludzi na faceitach. Gdzie jeden mecz wygrywacie naprawdę jakoś tam łatwo, nie? A kolejny mecz, no nie można nic zrobić. Stakujecie A, wchodzą B, stakujecie B, wchodzą A. Gracie mida, wychodzą wam splitem, trochę A, trochę B. Oni wychodzą mida, kiedy wy na przykład stakujecie A we czwórkę i na przykład jeden jest na B, no to wchodzą sobie powiedzmy ancjentem przez Red Rooma prosto typowi na B, gdzie gra sam. No takie timingi ludzie łapią, że to jest hit sezonu. No i łatwo. Na bota. Niestety szkoda, że ani jednej rundy oni nie wygradzą. Nie wygradzą, Jezu, nie wygrają. No i ostatni jest na tym. Tamta pewnie Marina pokaże mu, powie mu, czy defuje, czy nie. O, dobra. I Akeca ugrywa, który ma 8600. 8K, ha, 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 ha. Dobra, gdzie jest ta dobra zawodniczka? Mariana. A wupka, bez najdów, po co granaty? Zobaczcie, ona ma movement dosłownie. Widać, że to jest jakaś kasztaniara, która się poruszać nie potrafi. Ma chyba ten syndrom zmiany broni. QQQ. Ona jajcuje, ona wie, że ten mecz wygra. Nie ma co do tego wątpliwości. Pytanie, jak ona w ogóle strzela. Co ona tutaj takiego ma? Oprócz wallhacka. Ta wie, że już short jest od ten... I na nożu pewnie wychyli. O nie, jednak. O, wcelowano w balkon? Ebać pit. Nie, zwykły strzał, nie? Nie ma to tamto. A tutaj też mogłaby być runda Prawie wygrana, no ale... Dobrze, że typiara... <laughs> Chciała strzelić, ale... Jednak szybciej Q siadło. Dawaj, wychyl. Oj, oj, oj. Lobomite widzę, że mocno kryje. Nie, no te Inferno albo te demko jest jakieś zgliczowane, albo co, bo to Inferno jest tak jasne, że to jest aż hit, a nic nie zmieniałem w ustawieniach. Jasność powinna być na 83. Jest norma. Fajnie, że się stopuje, jak naciskam Escape, a nie idzie to dalej. Jest jeden. Jest drugi. No chyba zobaczyła go na tym. Chyba przed flashem. No zaraz zobaczę. A, ułamek sekundy przed flashem zobaczyła. No dobra. Kolejna rundka. Także, moi drodzy, najlepszy gracz na świecie, można powiedzieć, że człowiek legenda kontra cheater. Takiego meczu no nie da się wygrać. Ale oni próbują robić tak właśnie, żeby tą AWP, tą Marianę dojechać po prostu. No na gościa z wallhackiem trzeba grać właśnie drużynowo, jeden za drugim. To właśnie gościu jest tutaj botem. Nie wiem, czy ona... O, zobaczcie, że ona obija się o ścianę, szczerze. To za typiara. Ona się obija o ściany. No i tutaj właśnie to jest ta runda, gdzie 07 i Johnny właśnie pisze to, co widzieliście na początku. No. I can just see it by your movement. No widać właśnie po movemencie, że ona się obija po prostu o ścianę. Zobaczcie, nawet ma problem, żeby tutaj wskoczyć. Szczerze. Także no. Dobra, skillowa zawodniczka. <clears throat> Pytanie, czy ona w ogóle to jest kobita. To jest gościu jak... Mariana. Zero pseudonimów. Jej nick. To właśnie to jest to. I to są znaczki, kurde, żeby nie skłamać, chyba chińskie. Na japońskie mi to nie wygląda. A grało się kiedyś w Kapitana Tsubasę na Pegasusie. Nie no, w ogóle nie widać nic. Offline, odznaki dwie, znajomi, sześciu znajomych. To jest jej znajomy, znajoma. Odznaki dwie, gry dwie, znaczy gry jedna, ekwipunek brak, poziom drugi. Mariana ma poziom trzeci.
W ogóle ta typiara SXIS, nasza Mariana ma dwójkę w znajomych. Jedna ma poziom 15, druga ma poziom drugi. Ona gra z tym drugim poziomem. Obydwa poziomy są teraz online, szczerze mówiąc. Więc no, ciekawe, ciekawe. Kerosen nie widzę. To chyba gra tylko po prostu duo z tą typiarą, która ma czerwony rating. Także no, fajny boosting. No Johnny tam do spodu z nimi ciśnie, z tymi cheaterami. No nie wiem, czy jest sens oglądać jakby cały ten mecz. Mariana boostuje swoją koleżankę. W ogóle ciekawe, czy tamta Essie też jest odwalona. Ale też zobaczcie, że ona porusza się tak, jakby ciała nie mogła. Dawajcie dojazd, bo to nawet skilla nie ma. Tu SXI zobaczymy. Tak pewnie raszujecie bombsite B z bombą, nie? W ręku. O. Ciekawe, czy Mariana powiedziała, że B jest czyste, że oni wszyscy raszują całą piątką i ona sobie poszła na kosie, czy ona sama też jakiegoś wuchacza ma? Oho, dobra. Jest pierwszy. Mariana, grajcie safe, grajcie safe, grajcie czas, grajcie czas. Wiem, że macie WH, ale jesteście słabi. No, to prawie ugrali. <clears throat> Dobra, już chyba zostały dwie rundy do końca. Tylko zobaczyć tą, że jest odwalona. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebym podlinkował właśnie konto tej SXS i tą Marianę. To polecę może jakieś mass reporty. No to jest ten. Aha. Tam WH i możliwe, że aim jeszcze. No nie da rady. No nie wygra się. No takich typów. No napiszę pewnie XD. O, get litify. <laughs> Wszyscy napisali. Get litify, bro. No one cares you fucking. O, dobra, dobra, dobra. Dobrze to bluruję. Dobra, oni rushują B. Zobaczcie, oni mimo, że oni mają WH, to oni się ich boją. Oni wiedzą, że aimowo, skillowo są zdecydowanie lepsi niż ci. To chyba też jeszcze aimlock jest jakiś.
No. Także GGWP, moi drodzy. No i tyle by było. No tak się kończy historia chyba Roberto. Myślę, że no, szkoda, że cheaterzy nie dostają bana, a jeśli dostają bana, to tego elo, tego ratingu w ogóle nie zwraca, tak jak na Faceicie, że jeśli graliście na gościa, czy tam Smurfa, czy coś, to dostajecie elo z powrotem za mecz, który przegraliście. Tutaj powinno być tak samo, że Roberto, cała drużyna Roberta, ten Igno i tak dalej, dostali po minus 500. Oni powinni dostać zwrot tego elo, tego ratingu. Gdyby ludzie, wiadomo, że w CS2 cheaterzy i ogólnie w Counter-Strike'u cheaterzy byli, są i będą, to jest nieuniknione, chociażbyśmy, Valve by się zesrało, no to i tak haksy będą. Ale żeby wprowadzili taką zasadę, że jeśli ktoś dostanie bana, to te elo zwraca. Nieważne, ważne, żeby to było w tym samym sezonie, że jeśli zagraliście na początku sezonu trzeciego, zabrało wam powiedzmy, nie wiem, 100, 200, 300 elo za mecz z ratingu i ktoś z tego meczu dostanie bana z drużyny przeciwnej, to wy powinniście dostać to elo z powrotem. I to byłoby fair. Wtedy gracze mieliby jakieś takie w miarę, wiecie, zabezpieczenie mentalne, psychiczne, że o dobra, ten mecz jest przegrany, no wyebane jajca mieć na to, przegramy mecz, szkoda czasu, niech wygrają i tak dalej, elo mi zwróci, nie? Że gracze mieliby taką pewność, że mimo, że gracie na cheatera, to spoko wodza, jeśli dostaną bana, elo zwróci. Jeśli nie, no to już sorry Gregory, no. Nic z tym nie zrobicie. Także słuchajcie, no. Top 1 na świecie, najlepszy gracz na świecie, największy rating w historii kontra cheater. Także no, słuchajcie, no ludzie pisali, że no, tak jak ja mówiłem w komentarzach, odpowiadam na komentarze właśnie wasze, widzów, że no jak gościu może wbić tyle elo, no nie może grać wiecznie na borowików. No i macie przykład, no dostał w pierdziel 13-0 na cheatera. To jest przykład, że nawet Roberto trafi na taki dzień, na taki mecz, gdzie dostanie w pierdziel. I pierdziel dostał dwa razy. Jeden mecz przegrał 13-0, gdzie spadł z 40 tysięcy, teraz ma 39, tam 300. Przegrał mecz 13-11, no to ten mecz już mógł być legitny, już po prostu mogło polecieć jakieś unlucky, jakaś unlucky decyzja. Przegrali rundę, force, nie wiem, cokolwiek, no i przegrali mecz w miarę close, w miarę bliski. Ale tutaj nawet topowi gracze no nie są w stanie wygrać, legitni topowi gracze nie są w stanie wygrać z cheaterem, który leci na wallhacku i ma jakieś wspomaganie celowania, jeden z drugim, trzecim, z czwartym, piątym. Także tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał i może trochę humor wam się poprawił, że widzicie, że nawet top 1, który gra legitnie, stara się grać legitnie, a po prostu ogólnie gra legitnie, trafia właśnie na takie śmieci jak my wszyscy. Że wszyscy jesteśmy z tej samej gliny ulepieni, z tym samym gównem mamy do czynienia na premierach, na matchmakingach. I siemasz Wiktor i tyle. Narka, cześć, pozdrawiam. Pff, piąteczka.